Często zawiadamiane są urzędy o różnych nieprawidłowościach przez tak zwanych życzliwych sąsiadów, konkurentów. Organy podatkowe zawiadamiają kontrolowanego o zamiarze wszczęcia kontroli podatkowej, czyli bez zawiadomienia nie ma kontroli. Niezbędnym dokumentem umożliwiającym podjęcie kontroli podatkowej jest w ogóle imienne upoważnienie do przeprowadzenia kontroli i tym urzędnicy kontrolujący muszą się okazać. Zapoznamy się z rodzajami postępowań i kontroli. Zobaczysz, że i ten świat, choć z pozoru skomplikowany, za moment wyda się już o wiele bardziej jasny. Jak już doskonale wiesz, system podatkowy to dość rozległa materia. Organy podatkowe realizują zadania, stojąc na straży systemu podatkowego, co oznacza, że nie jest ich rolą wspieranie podatników, niańczenie ich. Są one bowiem jedynie źródłem dodatkowych obciążeń oraz obowiązków. Warto wiedzieć, jakie rodzaje możliwych działań ze strony organów podatkowych czekają na podatnika w ramach systemu księgowego. W tym powinni być zorientowani wszyscy przedsiębiorcy oraz ich księgowi, a także osoby merytorycznie wspierające działalność biznesu, działalność przedsiębiorców. Mam tu na myśli chociażby prawników, notariuszy i różnego rodzaju doradców finansowych, którzy pomagają przedsiębiorcom w prowadzonych firmach. W jakim celu prowadzone są czynności urzędowe? Otóż weryfikacja prawidłowości rozliczeń lub na przykład wypełniania obowiązków podatkowych, takich jak składanie terminowe deklaracji przez konkretnego podatnika, odbywa się dzięki czynnościom urzędowym. Czynności urzędowe to także potwierdzenie deklarowanego przez innego podatnika stanu rzeczy i tym samym prawidłowości jego rozliczeń podatkowych. Dzieje się tak za sprawą tak zwanych czynności sprawdzających, kontroli krzyżowych zwanych inaczej. Oprócz tego to czynności mające na celu weryfikację lub identyfikację szerszego zagadnienia, jak na przykład ustalenie kręgu podmiotów wchodzących w skład zorganizowanej grupy przestępczej. Ponadto mogę wskazać także na takie czynności jak ustalenie miejsca przechowywania mienia lub pobytu osób. I to oczywiście nieskończony katalog, a jedynie przykładowy czynności, które prowadzone są, czy celu czynności prowadzonych przez administrację skarbową. Jeżeli chodzi o podstawy prawne, to zwróćmy uwagę na to, że czynności urzędowe mogą być prowadzone co do zasady na podstawie przepisów ustawy Ordynacja podatkowa albo ustawy o Krajowej Administracji Skarbowej. W tym pierwszym przypadku będziemy mieli do czynienia z kontrolą podatkową, z czynnościami sprawdzającymi, a także z postępowaniem podatkowym. W tym drugim przypadku będziemy mieć do czynienia z kontrolą celno-skarbową, która może przekształcić się w postępowanie podatkowe.
Ponadto w sprawach istotnych możemy mieć do czynienia z prowadzeniem czynności także na podstawie przepisów ustawy o Centralnym Biurze Antykorupcyjnym, w skrócie CBA, przez tą właśnie instytucję. Bywa tak w naprawdę poważnych sprawach, bo okazuje się, że dbanie o podatki, dbanie o przestrzeganie przepisów podatkowych w dużych sprawach należy również do zakresu kompetencji czy też obowiązków CBA. Podstawą prawną do prowadzenia, wszczynania kontroli podatkowej jest artykuł 281 i następne ordynacji podatkowej. Czytamy tutaj w paragrafie pierwszym, że organy podatkowe pierwszej instancji przeprowadzają kontrolę podatkową u podatników, płatników, inkasentów oraz następców prawnych, zwanych dalej kontrolowanymi. Celem kontroli podatkowej jest sprawdzenie, czy kontrolowani wywiązują się z obowiązków wynikających z przepisów prawa podatkowego. Zerknijmy jeszcze do artykułu 282. Okazuje się, że kontrolę podatkową podejmuje się z urzędu, a więc nie jest możliwe wszczęcie takiej kontroli na wniosek. Ale tutaj mała gwiazdka. Pewnie domyślasz, jak to w życiu bywa, że kontrole podatkowe bywa, że podejmowane nie są z przypadku. Często zawiadamiane są urzędy o różnych nieprawidłowościach przez tak zwanych życzliwych sąsiadów, konkurentów lub inne osoby. Generalnie tak zwany donos jest rzeczywiście również brany pod uwagę po stronie urzędów skarbowych, które prowadzą właśnie kontrole podatkowe. Ale w mojej ocenie nie jest to absolutnie główny powód wszczynanych kontroli. Urzędy skarbowe, generalnie cała administracja skarbowa ma coraz więcej danych, które generowane są przez podatników, wysyłane są do administracji skarbowej. Weźmy przykład chociażby sprawozdawczość w zakresie podatku VAT. Składając co miesiąc tak zwanego JPK, informujemy organy skarbowe o transakcjach, które dokonujemy. I wyobraź sobie, że odbywa się to w całej gospodarce. Dotyczy to wszystkich podatników VAT. A niedługo, w ciągu najbliższych kilku lat, te obowiązki będą znacznie rozszerzone. Zdajmy sobie teraz sprawę z tego, w jaki sposób te dane mogą być analizowane. Ja powiem tylko w skrócie i obrazowo. Wzdłuż i wszerz. Naprawdę nie ma granic. Analiza, którą może czynić w tej chwili administracja skarbowa, aby śledzić nieprawidłowości, typować podmioty do kontroli, a także zaangażować tak zwaną sztuczną inteligencję do tych celów. To już nie jest tylko science fiction, to jest po prostu dzisiejsza rzeczywistość administracji skarbowej. Organy podatkowe zawiadamiają kontrolowanego o zamiarze wszczęcia kontroli podatkowej, czyli bez zawiadomienia nie ma kontroli. Kontrolę wszczyna się nie wcześniej niż po upływie 7 dni i nie później niż przed upływem 30 dni od dnia takiego zawiadomienia. Konkretnie od dnia doręczenia tego zawiadomienia.
Wszczęcie kontroli przed upływem 7 dni od dnia doręczenia zawiadomienia wymaga zgody lub wniosku kontrolowanego. Kontrola jest w ogóle instrumentem, który należy traktować jako uzupełnienie innych procedur podatkowych uregulowanych w ustawie Ordynacja podatkowa, to jest postępowania podatkowego oraz czynności sprawdzających, o których będziemy mówić już za chwilę. Kontrola podatkowa kończy się protokołem. I teraz też dodatkowa uwaga praktyczna. Zwróć uwagę na to, że kontrolę wszczyna się nie wcześniej niż po upływie 7 dni od dnia doręczenia tzw. zawiadomienia. A więc w przypadku podatnika, który chce wpłynąć na to, aby możliwie jak najpóźniej rozpoczęła się u niego kontrola podatkowa, jeżeli odpowiednio monitoruje przychodzącą korespondencję pocztową, no to jest w stanie, mówiąc kolokwialnie, awizować tego rodzaju przesyłkę z Urzędu Skarbowego. A więc zyskuje tutaj dodatkowe 14 dni, bo tyle zwykle zajmuje podwójne awizowanie. I w ramach tych 14 dni to jest dodatkowy czas, to jest dodatkowa możliwość przygotowania się do takiej kontroli, weryfikacji ze swoją księgowością, z doradcami podatkowymi, rozliczeń ich prawidłowości po to, aby kontrola możliwie tego podatnika na niczym nie złapała i po prostu nie zaskoczyła. Kolejne fakty, jeżeli chodzi o kontrolę podatkową, o których musisz się dowiedzieć, to po pierwsze, niezbędnym dokumentem umożliwiającym podjęcie kontroli podatkowej jest w ogóle imienne upoważnienie do przeprowadzenia kontroli i tym urzędnicy kontrolujący muszą się okazać. Dokument ten musi odpowiadać określonym warunkom podmiotowym, mam tu na myśli sytuację, kto udziela i komu udziela tego upoważnienia, jak i przedmiotowym, czyli w jakim zakresie przeprowadzana może być kontrola. Dopiero wtedy stanowi to podstawę do przeprowadzenia kontroli. Kontrola wszczęta z uchybieniem tym warunkom, o których teraz wspominam, jest tak zwaną kontrolą bezprawną. Co za tym idzie, to podatnik z takiej sytuacji może wyciągnąć dla siebie szereg korzystnych wniosków, włącznie z tym, że ustalenia danej kontroli nie mogą zostać uznane za prawidłowe na przykład. Nie może więc mieć miejsca jednak sytuacja, w której upoważnienie do przeprowadzenia kontroli zostało wystawione na jednego pracownika organu, a u kontrolowanego pojawia się <laughs> inny urzędnik i będzie on podejmował faktyczne te czynności. Pamiętaj o tym proszę, bo to naprawdę podstawowe abecadło kontroli podatkowej i są to z kolei też warunki, co do których podatnicy, doradcy podatkowi i księgowi oraz księgowe powinny pilnować, weryfikować urzędników kontrolujących, czy aby na pewno te warunki są spełnione. Teraz chcę Ci powiedzieć o przykładach wyjątków. Ich jest naprawdę wiele. Nie zawiadamia się o zamiarze wszczęcia kontroli podatkowej, między innymi jeżeli kontrola dotyczy zasadności zwrotu różnicy podatku lub zwrotu podatku naliczonego w rozumieniu przepisów o podatku od towarów i usług. To jest zwrot ustawowy. Chodzi tu po prostu o zwrot podatku VAT w sytuacji, gdy mamy więcej podatku naliczonego niż podatku należnego i przysługuje podatnikowi taki zwrot. Kolejny wyjątek.
Dotyczy sytuacji, jeżeli kontrola ma być wszczęta na żądanie organu prowadzącego postępowanie przygotowawcze o przestępstwo lub przestępstwo skarbowe, albo gdy dotyczy opodatkowania przychodów nie znajdujących pokrycia w ujawnionych źródłach lub pochodzących ze źródeł nieujawnionych. <laughs> Tutaj, nawiasem mówiąc, stawka wynosi 75% ujawnionych przez organ podatkowy dochodów podatnika, który te dochody zataił przed organem podatkowym. Kolejny wyjątek to sytuacja, gdy kontrola ma charakter doraźny dotyczący ewidencjonowania obrotu za pomocą kasy rejestrującej, czyli sprawdzenie, czy przedsiębiorca rejestruje wszystkie transakcje na kasie. Ciekawi Cię pewnie teraz, ile czasu może trwać kontrola podatkowa. Tutaj sięgnąć musimy do ustawy Prawo przedsiębiorców, nie do ordynacji podatkowej. Czas trwania wszystkich kontroli organu u przedsiębiorcy w jednym roku kalendarzowym nie może przekraczać w odniesieniu do mikroprzedsiębiorców 12 dni i odpowiednio więcej w przypadku większych podatników. Ale znowu od tej reguły także są liczne wyjątki. Na przykład, gdy kontrola, jak możesz się domyślać, dotyczy zasadności dokonania zwrotu podatku VAT w przypadku, gdy podatnik o taki zwrot VAT-u się zwrócił. Jakich spraw w ogóle dotyczą czynności sprawdzające? I znowu po odpowiedź na to pytanie musimy sięgnąć do ustawy Ordynacja podatkowa, do artykułu 272 i następne. Czytamy tutaj, że organy podatkowe pierwszej instancji dokonują czynności sprawdzających mających na celu sprawdzenie terminowości składania deklaracji czy wpłacania podatku, a także stwierdzenie formalnej poprawności deklaracji z tym, czyli tego, co podatnik zadeklarował, z tym, co jest stanem faktycznym. Następnie ustalenie stanu faktycznego w zakresie niezbędnym do stwierdzenia zgodności z przedstawionymi dokumentami, a także weryfikację danych i dokumentów przedstawionych przez podatników dokonujących rejestracji podatkowej. W ostatnim czasie, powiem Tobie szczerze, jako doradca podatkowy spotykam się z takim zdziwieniem, zdumieniem części klientów, podatników, jak i księgowych. Związane jest to z faktem, że aktualnie niemal w każdym przypadku rejestracji na VAT, tego zgłoszenia rejestracyjnego VAT-R, odbywa się w ramach czynności sprawdzających właśnie weryfikacja tego, mianowicie z jakim podmiotem w istocie administracja skarbowa ma do czynienia. I to może niektórych bulwersować, że jak to? Dopiero co rejestruję się na podatek VAT, a już mam kontrolę. Mam dla Ciebie teraz kilka ważnych informacji dotyczących czynności sprawdzających. Po pierwsze, w trakcie czynności sprawdzających nie dokonuje się merytorycznej weryfikacji poprawności rozliczeń podatkowych. Po drugie, czynności sprawdzające prowadzone są wyłącznie z urzędu.
Po trzecie, stanowią one tylko jedną z procedur podatkowych uregulowanych w ustawie Ordynacja podatkowa, a ich istota sprowadza się, jak na pewno dostrzegasz, do dobrowolnego wyeliminowania uchybień związanych z rozliczaniem podatku, bez wszczynania postępowania podatkowego. Można powiedzieć tak kolokwialnie, że czynności sprawdzające służą do określenia z punktu widzenia formalnego poprawności zachowań, działań, wyliczeń danego podatnika, czy terminowości jego zachowań. Wiesz już co nieco na temat czynności sprawdzających. Teraz postępowanie podatkowe. To odrębny rodzaj czynności przewidzianych w przepisach ustawy Ordynacja podatkowa. Jest ono prowadzone przez organy podatkowe, a więc w szczególności przez naczelnika Urzędu Skarbowego jako organ pierwszej instancji. Generalnie celem postępowania podatkowego jest wymiar podatku. Postępowanie zwykle kończy decyzja, przykładowo decyzja określająca wysokość zobowiązania podatkowego. Postępowanie podatkowe wszczynane jest z urzędu lub na wniosek. Bo zwróć uwagę, w sytuacji, w której podatnik zwraca się do Urzędu Skarbowego o stwierdzenie i zwrot nadpłaty, mamy do czynienia z tak zwanym postępowaniem wnioskowym. Czyli złożenie takiego wniosku powoduje wszczęcie postępowania podatkowego po stronie organu podatkowego, jakim jest naczelnik Urzędu Skarbowego. I dzieje się to nie z urzędu, tylko na wniosek, w tym akurat przypadku. Postępowanie podatkowe, kilka ważnych informacji na ten temat. Po pierwsze, organ podatkowy orzeka w sprawie w drodze decyzji. Czyli zwróć uwagę proszę na to. Postępowania podatkowego nie kończy innego rodzaju dokument, innego rodzaju akt administracyjny, taki jak na przykład postanowienie albo jakiś protokół. Postępowanie podatkowe powinno być prowadzone w sposób budzący zaufanie do organów podatkowych i w przepisach ordynacji podatkowej w okolicy artykułu 120, 121 i następne znajduje się szereg regulacji, szereg zasad, którym zadość uczynić powinno prowadzone postępowanie podatkowe przez Urząd Skarbowy. Organy podatkowe obowiązane są zapewnić stronom czynny udział w każdym stadium postępowania, a przed wydaniem decyzji umożliwić im wypowiedzenie się co do zebranych dowodów i materiałów oraz złożonych zeznań. Postępowanie podatkowe jest dwuinstancyjne, co oznacza, że jeżeli zapadnie decyzja, z którą ja jako podatnik się nie zgodzę, mam prawo złożyć odwołanie od tej decyzji do dyrektora Izby Administracji Skarbowej, czyli do organu odwoławczego.
Co przewiduje ustawa o Krajowej Administracji Skarbowej? Rzecz jasna, myślę tu o kontroli celno-skarbowej. No to po pierwsze, ustawa o KAS, analogicznie jak ordynacja podatkowa, przewiduje wiele trybów kontroli oraz weryfikacji tego, czy podatnik zachowuje się zgodnie z prawem. Różnią się one przede wszystkim przedmiotem kontroli. A są to kontrola celno-skarbowa, audyt, czynności audytowe i urzędowe sprawdzenie. My koncentrować będziemy się w ramach tego modułu na kontroli celno-skarbowej. Pora teraz poznać kilka faktów na ten temat. W stosunku do podatnika administracja skarbowa może prowadzić kontrolę podatkową w oparciu o przepisy ustawy Ordynacja podatkowa lub kontrolę celno-skarbową na podstawie ustawy o Krajowej Administracji Skarbowej. Należy przyjąć, że kontrola celno-skarbowa dotyczy spraw poważniejszych, większego kalibru. W praktyce, mówię teraz z doświadczenia, kontrola celno-skarbowa prowadzona jest zamiast kontroli podatkowej m.in. w przypadkach następujących. Po pierwsze, gdy chodzi o większą istotność kwot. Na przykład, gdy zwrot podatku VAT u danego podatnika to nie tysiące czy dziesiątki tysięcy, a co najmniej setki tysięcy złotych lub miliony. Po drugie, gdy istnieje podejrzenie, że popełniane są transakcje rodem ze świata przestępczego, a więc gdy chodzi o zwalczanie transakcji przestępczych, na przykład tak zwane karuzelowe wyłudzenia podatku VAT, ale również sprawy związane z tak zwanym sprzedawaniem kosztów i tak dalej. Tym również zajmuje się Krajowa Administracja Skarbowa i urzędy celno-skarbowe. Kolejnym przykładem to są sprawy międzynarodowe. Na przykład ustalenie na terenie RP miejsca faktycznego zarządu zagranicznej spółki. Bo nie wiem, czy wiesz, ale spółka zagraniczna, której jakimś, załóżmy ukrytym właścicielem jest polski przedsiębiorca, może zostać uznana na podstawie przeprowadzonych dowodów, przeprowadzonej kontroli celno-skarbowej za polskiego podatnika. I z tego rodzaju sytuacjami w praktyce mamy już do czynienia. Co podlega kontroli celno-skarbowej? Otóż kontrola celno-skarbowa jest podstawowym trybem kontroli przewidzianym przez ustawę o KAS. Podstawowym trybem kontroli przewidzianym przez ustawę Ordynacja podatkowa jest kontrola podatkowa. Wróćmy jednak do ustawy o KAS. Na podstawie artykułu 54 kontroli celno-skarbowej podlega przestrzeganie przepisów prawa podatkowego, ale także prawa celnego oraz innych przepisów związanych z przywozem i wywozem towarów, np. poza teren Unii Europejskiej. Kolejno regulujących urządzenie i prowadzenie gier hazardowych, a także w zakresie posiadania automatów do gier hazardowych. Prawa dewizowego w zakresie ograniczeń i obowiązków określonych dla rezydentów i nierezydentów, a także o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu.
Rozumiesz znaczenie poszczególnych czynności urzędów skarbowych oraz urzędów celno-skarbowych. Wiesz, że te pierwsze, czyli urzędy skarbowe, zajmują się bardzo szerokim wachlarzem spraw. Przede wszystkim to do tych urzędów trafiają nasze deklaracje podatkowe, nasze zeznania podatkowe. To te urzędy weryfikują, czy zachowujemy się poprawnie, czy to, co deklarujemy, zgodne jest ze stanem faktycznym. I mogą, aby potwierdzić to rzeczywiście, że my zachowujemy się jako podatnicy prawidłowo, mogą w tym celu na przykład zrealizować czynności sprawdzające jako tak zwane czynności administracyjne mniejszego kalibru, mogą ewentualnie też wykonać, czyli przeprowadzić kontrolę podatkową. Mamy też urzędy celno-skarbowe, które zajmują się sprawami większego kalibru i prowadzą kontrole celno-skarbowe. Zarówno te dotyczące wywiązywania się przez podatników po prostu z obowiązków podatkowych w większych sprawach, jak i przede wszystkim tropienia poważnych nieprawidłowości, czyli przestępstw skarbowych, takich jak wyłudzenia podatku VAT, wyłudzenia w zakresie podatku dochodowego, sprzedaż kosztów, transakcje karuzelowe czy międzynarodowa działalność ze szkodą dla Skarbu Państwa, dla budżetu, dla podatków. Wiesz również, czego spodziewać się należy ze strony organów podatkowych w ramach właśnie każdego rodzaju z tych czynności, które omawialiśmy. Trzymam za Ciebie kciuki, dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia.